Panika na Wall Street. Tamtejsza giełda ma najgorszą sesję za sobą od marca dwa tysiące dwudziestego roku, a wraz z indeksami amerykańskimi tracą też indeksy na całym świecie. Dzisiaj porozmawiamy o układance geopolitycznej U S A, Europa, Chiny oraz pokażę Wam listę spółek, trzydziestu dwóch europejskich spółek, tak zwany koszyk Saxo Niezależność Europy, którym warto się przyglądać. Donald Trump naprawdę namieszał na rynku. Tamtejsza giełda ma na, za sobą najgorszą sesję od praktycznie marca dwa tysiące dwudziestego roku i mając na uwadze to, że jeszcze przed tymi spadkami była dużo słabsza niż na przykład rynki europejskie czy polskie, sytuacja wygląda bardzo źle. Ja przygotowałem sobie takie ćwiczenie, porównałem polski indeks W I G dwadzieścia, czyli ten, który wszyscy od dawna skreślili, wyrażony w dolarze z indeksem Nasdaq i okazuje się, że jeżeli naprawdę oddalimy perspektywy, to mniej więcej od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ta stopa zwrotu tych dwóch indeksów jest taka sama. A tak naprawdę Nasdaq jest dużo gorszym indeksem, bo jeżeli uwzględnimy fakt, że polski indeks W I G dwadzieścia wypłaca dużo więcej dywidend, dużo większą wartość, no to jesteśmy dużo, dużo na plusie. Trzeba sobie powiedzieć jasno, to nie jest takie do końca zaskoczenie. Jeżeli ktoś uważnie ogląda nasz kanał od początku roku, no to przygotowywaliśmy materiały na temat tej dziwnej polityki Trumpa, którą on przygotowuje. Rozmawialiśmy o tym z Tomaszem Wyłudą w podcaście, rozmawialiśmy o tym z Piotrem Bujakiem. Przygotowywałem też analizy na początku roku, że ten polski rynek w stosunku do amerykańskiego jest z rekordowym dyskontem. Więc można powiedzieć, że coś wisiało w powietrzu, no ale tak naprawdę teraz wybuchło. Bo wszystko należy sprowadzić do takiej, można powiedzieć, zmiany reguł gry. No, Stany Zjednoczone tak naprawdę dzisiaj wycofują się z tej pozycji, w której znajdowały się od wielu, wielu lat. No i tutaj analitycy Saxo Banku w swoim najnowszym outlooku na drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku właśnie zwracają uwagę na to, że praktycznie Trump chce robić wszystko wszędzie naraz. Wycofuje się z tak zwanego starego globalnego porządku, wycofuje Stany Zjednoczone z wielu organizacji, w których one grały pierwsze skrzypce i dzięki temu zapewniały sobie dominację światową. No i też przede wszystkim wycofuje się z tego wolnego handlu, który do tej pory panował na globalnych rynkach światowych. To oczywiście jest czymś, co niejako aktywowało te spadki na światowych rynkach. Nałożenie przez Donalda Trumpa ceł no, wywołało przede wszystkim paniczną wyprzedaż na giełdzie, no ale też zwiększyło prawdopodobieństwo potencjalnej recesji. O tych innych kwestiach, które realizuje między innymi Elon Musk w gabinecie Trumpa, już mówiłem wcześniej w materiałach wideo, tak, czyli jego obniżanie kosztów, zwalnianie ludzi, to niejako spowalnia gospodarkę wewnętrznie, a potencjał, jakby konsekwencje związane z tą wojną handlową, którą rozpoczyna Donald Trump, będą miały wpływ na chociażby rynki finansowe. No i to jest, powiem szczerze, zadziwiające, no bo ta obsesja Donalda Trumpa związana z tymi deficytami handlowymi zadziwia. Mam wrażenie, że on chyba zapomniał o tym, że wiele amerykańskich spółek żyje z tych deficytów. Bo jeżeli popatrzymy, kto najmocniej stracił na wartości, jeśli chodzi o tą sesję, w której, po której on, była pierwsza sesja, po której on zapowiedział te cła, no to sobie popatrzymy. Traciło takie spółki jak Ralph Lauren, tak, minus osiemnaście procent, Garmin minus szesnaście procent, Mattel minus trzynaście procent, Nike prawie trzynaście procent. No, to są wszystko spółki, które po prostu zlecają swoją produkcję poza Stany Zjednoczone, żeby było taniej. Później importują te produkty do Stanów Zjednoczonych, no i zarabiają temu, dzięki temu coraz większe pieniądze. Tak samo jest w przypadku Apple'a, który stracił prawie dziewięć procent, więc ten trochę deficyt handlowy Stanów Zjednoczonych niejako wpływa na ponadprzeciętne zyski spółek z tamtejszej giełdy i wydaje się, że o tym Donald Trump zapomina. No, w tej chwili mamy taką sytuację, że wszystko jest w rękach szefa Fed. Jerome Powell wkrótce będzie podejmował kolejną decyzję odnośnie stóp procentowych i być może nieco zatrzyma te spadki na rynku. Ryzyko recesji rośnie. No Goldman Sachs już ocenia prawdopodobieństwo wystąpienia recesji w Stanach Zjednoczonych na trzydzieści procent, tak? Więc to już jest duża wartość i być może jeszcze te ostatnie zawirowania sprawią, że to ryzyko będzie rosło. Zobaczymy, jak na to zareaguje Rezerwa Federalna. No jeżeli myślicie, że jest już źle, no to niestety was zmartwię, ale może nadejść kolejny cios, bo okazuje się, że jest coraz więcej głosów, że tak naprawdę cła nałożone na cały świat przez Donalda Trumpa to jest dopiero początek większego planu, który będzie realizowany.
Tutaj warto przytoczyć Gillian Tett, tak, dziennikarkę Financial Times, która stwierdziła, że cła na towary mogą być dopiero wstępem do ceł na pieniądze. O tym trochę już niejako mówiłem, o możliwości opodatkowania dolara i niejako coraz więcej analityków skłania się do tego, że być może to jest docelowy scenariusz. Te porozumienie z Mar-a-Lago, tak, które jest przygotowywane, ma określić niejako sposób, w jaki partnerzy handlowi Stanów Zjednoczonych będą korzystać z amerykańskiego dolara. Wszyscy po prostu obawiają się, że Trump w, wpadnie na pomysł, żeby opodatkować amerykańskie dolary, no i dzięki temu zwiększyć przychody Stanów Zjednoczonych, no i docelowo sprawić, że przede wszystkim podatki w Stanach Zjednoczonych będą płacić importerzy i jakby kraje i podmioty, które korzystają z dóbr Stanów Zjednoczonych, ale zagraniczne, a docelowo podatki Amerykanów będą obniżane. No i kończąc ten temat, warto podkreślić jedną, jedną ważną rzecz. Wszyscy się zastanawiają, dlaczego to wszystko dzieje się tak szybko, tak dynamicznie, jeśli chodzi o, o, o te wydarzenia w Białym Domu. No, teza analityków Saxo Banku w, w tym najnowszym Outlooku jest taka, że to po prostu wynika z perspektywy kolejnych wyborów w Stanach Zjednoczonych. One, zdaje się, są mniej więcej w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i prawdopodobnie Trump liczy, że teraz będzie spowolnienie bardzo mocne w efekcie jego decyzji, ale te mechanizmy rynkowe, które będą sprawiały, że zacznie być przenoszona produkcja do Stanów Zjednoczonych, będzie mógł sobie pozwolić na obniżenie podatków Amerykanom, sprawią, że ta sytuacja już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zacznie się poprawiać, no i dzięki temu on wygra, a właściwie Partia Republikańska, kolejne wybory. To nie jest jednak tak, że inni siedzą z założonymi rękami. No, cały świat przygląda się temu, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, no i zaczyna podejmować pierwsze decyzje. No, naprawdę dużym sukcesem Donalda Trumpa jest wspólne wystąpienie przedstawicieli Chin, Japonii i Korei na jednej konferencji prasowej, którzy powiedzieli, że wspólnie odpowiedzą na ewentualne cła Ameryki. No, na te cła już odpowiedziała Unia Europejska, więc świat oczywiście nie stoi z założonymi rękami. Analitycy Saxo Banku podkreślają, że właściwie to, co zrobi Europa i Chiny, jest najważniejszym pytaniem, które dzisiaj należy sobie stawiać. No, po raz pierwszy okazuje się, że Chiny nieco zmieniają swoją narrację. Tutaj przytoczę cytat właśnie, który pojawił się w raporcie Saxo na temat Chin. Okazuje się bowiem, że po raz pierwszy od objęcia władzy przez Xi Jinpinga w dwa tysiące dwunastym roku wzrost poprzez zwiększenie konsumpcji prywatnej został wymieniony jako priorytet polityki. Nowy punkt ciężkości gospodarki Chin, czyli przerzucenie się z inwestycji i eksportu na wzrost konsumpcji wewnętrznej, jest prawdopodobnie tym kierunkiem, który ma napędzać Chiny w przyszłości. No i kolejnym kierunkiem jest ożywienie, jeśli chodzi o sektor technologiczny. Ten właśnie zduszony, zdławiony sektor technologiczny chiński regulacjami jeszcze z poprzedniego roku, no ożywia. Tak, tym pierwszym takim impulsem bardzo solidnym był DeepSeek i prezentacja ich odpowiedzi na czat G P T. No i to jest czymś, co zaczyna napędzać tamtejsze rynki. Wygląda na to, że Chiny planują zwrócić się w kierunku konsumpcji i właśnie inwestycji w technologię, a zrezygnować z inwestycji infrastrukturalnych i eksportu. Jeszcze ciekawiej jest w Europie, a właściwie w Unii Europejskiej. No tutaj mamy naprawdę dużą rewolucję. No Europa widać, że reaguje bardzo szybko, zwłaszcza bardzo szybko jak na Unię Europejską, na to, co dzieje się w Białym Domu. No te deklaracje wycofania się Stanów Zjednoczonych z gwarancji bezpieczeństwa dla Europy sprawiają, że zaczynamy myśleć o solidnych inwestycjach. Solidnych inwestycjach zarówno w nasze bezpieczeństwo, czyli w sektor zbrojeniowy, ale też i inne obszary. No, takim najbardziej imponującym właśnie świadectwem tego, że coś się zmienia w Unii Europejskiej, jest oczywiście decyzja Niemiec uruchomienia takiego funduszu infrastrukturalnego wartości pięciuset miliardów euro. Według analityków Saxo Banku to jest około jedenaście procent P K B w ujęciu nominalnym w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli gigantycznego funduszu, który ma być wpompowany w niemiecką gospodarkę. No my, Polacy, wiemy, że jeżeli zostanie wpompowany w niemiecką gospodarkę, również zostanie to niejako popłynie również do polskiej gospodarki, no bo Niemcy są naszym największym partnerem handlowym. W każdym razie ten fundusz ma ożywić inwestycje w Europie. Inne kraje również podejmują takie decyzje i odejście od takiej polityki pilnowania tych deficytów budżetowych wydaje się tylko kwestią czasu. No i to według analityków Saxo Banku jest okazją inwestycyjną. Oni wskazywali tą okazję inwestycyjną od dłuższego czasu, no ale też stworzyli ten koszyk akcji Saxo Niezależność Europy. Według analityków Saxo Banku trzeba na to, co się dzieje w Europie, patrzeć trochę szerzej niż tylko na sektor spółek defensywnych i oni wyliczyli taką listę trzydziestu dwóch spółek, które mogą potencjalnie zyskać na tym, co dzieje się w Europie. Tutaj widzicie tą, teraz tą listę spółek. Są na niej takie spółki, które reprezentują sektor defensywny, tak, Airbus, Rolls-Royce, Rheinmetall. Są też spółki infrastrukturalne takie jak Vinci, D H L, S P I E. Są też spółki z sektora technologicznego S A P, A S M L, Nokia oraz przedstawiciele takich dóbr materiałów jak B A S F czy ArcelorMittal oraz inne sektory, no, dóbr konsumpcyjnych, no bo jeżeli mamy ożywiać naszą gospodarkę poprzez dobra konsumpcyjne, poprzez konsumpcję wewnętrzną, no to oczywiście mogą zyskiwać na tym takie spółki jak Volkswagen, Adidas, Nestle, Unilever. Całą listę macie w tej chwili na ekranie, możecie się dokładnie zapoznać z tą listą. Generalnie ten motyw wyjścia z kryzysu i umocnienia swojej pozycji jest nam doskonale znany. Ja przypomnę tylko, że dokładnie tak samo było w dwa tysiące ósmym roku. Wtedy też Stany Zjednoczone znajdowały się w potężnym kryzysie. Niektórzy twierdzili, że one wręcz upadły już. No i później kolejne dwadzieścia lat było spektakularne w wykonaniu tej gospodarki. Dzisiaj w podobnej sytuacji jest Unia Europejska. Na razie mamy do czynienia z imponującym wzrostem europejskich indeksów. No to jest sytuacja może niezwykła dla osób, które mają małe doświadczenie inwestycyjne, ale, ale ja przypomnę, że w takich czasach jak, nie wiem, dwa tysiące pierwszy, dwa tysiące trzeci, to właśnie indeksy europejskie czy nawet polskie były silniejsze od amerykańskich. Podobnie było jeszcze na początku w trakcie odbicia w dwa tysiące ósmym roku. Dopiero tak naprawdę ten kryzys P I X z dwa tysiące jedenastego roku dokonał wielkich zmian rynkowych. Czy jesteśmy w obliczu takich zmian dzisiaj, że Europa wraca do gry? Tego nie wiemy. Jest oczywiście wiele pytań, które należy sobie zadać. Czy Donald Trump jednak mimo wszystko pod wpływem reakcji rynków finansowych nie zacznie zmieniać trochę zdania i nie zmieni tej polityki, którą obrał. No i też pytanie jest, jak na to, co będzie się działo w Stanach Zjednoczonych, albo już się dzieje, zareaguje Rezerwa Federalna. No, Jerome Powell nie jest w dobrej sytuacji, no bo z jednej strony widać perspektywę osłabienia gospodarczego, a z drugiej strony nie wiadomo, jak na inflację wpłyną cła, które no, nałożył Donald Trump. No, to jest bardzo <laughs> ciekawa układanka, która w tej chwili się dzieje. Czy rzeczywiście Europa wytrwa przy tych swoich postanowieniach wielkich inwestycji i uniezależniania się od Ameryki oraz czy rzeczywiście Chiny zwrócą się w kierunku konsumpcji wewnętrznej, a nie tylko rozwojowi poprzez eksport. Dajcie znać, czy waszym zdaniem rzeczywiście to, co w tej chwili dzieje się na świecie, to jest początek końca dominacji Stanów Zjednoczonych i czy waszym zdaniem, tak jak uważają analitycy Saxo Banku, warto stawiać na Europę. Na koniec prośba oczywiście klasycznie o subskrybowanie, dodopisujcie się do naszego kanału, lajkujcie, komentujcie nasze materiały, no bo to pozwala nam dotrzeć do większej liczby oglądających. No i przede wszystkim jest dla nas informacją, że to, co przygotowujemy, jest dla Was wartościowe. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.